Hej, zapraszam w kolejnym odcinku podcastu pozytywnego. Dzisiaj chciałabym ustosunkować się do pewnego komentarza. A w jaki sposób zachować się, jeśli partner wymusza wiadomo co? Mówi, że mężczyzna ma potrzeby, a kobieta jest od spełniania tych potrzeb. Czy zmuszać się ze strachu przed jego fochem, czy agresją w przypadku odmowy? Więc co zrobić, gdy partner narcystyczny próbuje wymuszać bliskość intymną lub manipuluje naszym poczuciem obowiązku wobec jego potrzeb? Jest to sytuacja, która narusza granice i zasługuje na poważną rozmowę. Zacznijmy od takich podstaw. Wymuszanie intymności, podkreślanie, że mężczyzna ma potrzeby, a kobieta musi je spełniać, to jest taka klasyczna forma manipulacji. Narcystyczni partnerzy często odwołują się do takich właśnie stereotypów, aby uzasadnić swoje działania, budując fałszywe poczucie obowiązku. Pamiętaj, twoje potrzeby i granice są również ważne. Najważniejsze w takich sytuacjach jest postawienie granic. Odmowa nie powinna być postrzegana jako coś, co prowokuje agresję lub gniew ze strony partnera. A jeśli spotykasz się z takimi reakcjami, to jest to wyraźny sygnał, że ten związek nie jest zdrowy. Musisz wiedzieć, że masz pełne prawo decydować o swoim ciele i intymności i to niezależnie od tego, co mówi twój partner. Czy warto zmuszać się do seksu ze strachu przed fochami lub agresją? No absolutnie nie. Zmuszanie się do czegokolwiek ze strachu to jeden z najbardziej niszczycielskich wzorców, który prowadzi do utraty poczucia własnej wartości i długotrwałego stresu. Twoja relacja nie powinna bazować na lęku. Szacunek, wsparcie i zrozumienie powinny być fundamentem każdej zdrowej relacji. No ale co zrobić, gdy jesteś w takiej sytuacji? Jeśli twój partner próbuje cię zmusić do intymności i czujesz, że twoje granice są łamane, to warto porozmawiać z kimś zaufanym. Może to być przyjaciółka, terapeuta czy jakaś grupa wsparcia. To bardzo ważne, abyś nie została z tym sama. Narcystyczni partnerzy często stosują izolację, próbując odseparować cię od jakiegokolwiek wsparcia z zewnątrz, ale w tym momencie najbardziej potrzebujesz kogoś, kto przypomni ci, że masz prawo decydować o sobie. Jeśli takie sytuacje się powtarzają, a ty nie czujesz się bezpiecznie w relacji, to być może warto przemyśleć, czy ten związek rzeczywiście daje ci szczęście i spełnienie. Związek, w którym czujesz przymus i lęk, nie sprzyja twojemu rozwojowi emocjonalnemu i ostatecznie zdrowie psychiczne i emocjonalne są priorytetem, prawda? Każdy z nas zasługuje na relację opartą na szacunku, równości, miłości. I nie jesteś odpowiedzialna za spełnianie cudzych wymagań kosztem własnych potrzeb. Dbaj o siebie, słuchaj swojego ciała i swojego serca. Gdy czujesz, że twoje granice są łamane, to nie bój się szukać wsparcia. Jeśli znajdujesz się w sytuacji, gdzie partner wymusza na tobie coś, czego ty nie chcesz, zwłaszcza tak intymną kwestię jak seks, to najważniejsze, co mogę ci powiedzieć, to nie ignoruj swoich uczuć. Gdy czujesz, że coś jest nie tak, to zazwyczaj masz rację. Po pierwsze, pamiętaj, że twoje nie powinno być zawsze respektowane. Jeśli partner reaguje złością, fochami czy innymi formami manipulacji, to to nie jest kochanie, miłość, to jest kontrola. Po drugie, znajdź moment, by otwarcie porozmawiać o tym, co czujesz. Czasami partnerzy narcystyczni nie zmienią się, ale mówienie o tym, co jest dla ciebie ważne, pomoże ci lepiej zrozumieć tą sytuację. Może to być pierwszy krok do tego, byś mogła podjąć dalsze kroki, chroniąc siebie. A po trzecie, nie bój się prosić o wsparcie od bliskich. Takie rozmowy mogą otworzyć oczy na to, co jest naprawdę istotne i pomóc ci wyznaczyć granice. No a najważniejsze, szanuj siebie, bo nikt inny nie zrobi tego za ciebie. Jeżeli znalazłaś się w takiej sytuacji lub znasz kogoś, kto tego doświadcza, to pamiętaj, że nie jesteś sama. Podziel się tym odcinkiem, skomentuj, a jeśli czujesz, że potrzebujesz pomocy, to szukaj wsparcia, bo twoje zdrowie emocjonalne i fizyczne również jest najważniejsze. Dziękuję i zapraszam.